G O G Overview.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Hammerting, w serii, która zwie się GoG Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez nasz polski rodzimy sklep growy Good Old Games na ich platformie growej, czyli na Gogu. Link na dole w przypiętym komentarzu prowadzi was do tej produkcji, ale prowadzi was też do głównej strony Goga, gdzie jest banner. Screenshot macie tutaj wklejony, jak ten banner powinien wyglądać, tylko tam mniej czasu będzie. I jak w niego klikniecie, gra się przypisze do waszego konta i permanentnie już zostanie dla was do ogrania. I czas, by przypisać ten tytuł do konta, macie do pierwszego kwietnia, do godziny plus minus czternastej, czyli jeszcze troszkę czasu jest, nie za dużo, jeszcze troszkę czasu, a potem ta gra pozostaje w promocji, jeżeli dobrze kojarzę, do czwartego kwietnia chyba? Tak, do czwartego kwietnia będzie można ją zakupić taniej, jeżeli ktoś nie załapie się na darmową kopię. Polecam złapać ją za friko. Przepraszam też, że ten odcinek jest troszkę bardziej po łebkach niż zazwyczaj, no ale są święta, rozjazdy i tak dalej, więc wyszło to, to nagrywam jakby na ostatnią chwilę i, i zaraz mnie nie ma, więc jestem w locie, spędziłem z tym tytułem znacznie mniej czasu niż zazwyczaj spędzam z darmówkami, zanim nagram gadanie, monolog o nich, więc przepraszam za to. Więc z czym się je Hammerting? Jest to gra, która wyszła szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, producentem jest Warp Zone Studios, a wydawcą Team siedemnaście Digital, który w sumie lubuje się w wydawaniu tego typu produkcji. Nie jest to zaskok, to co jest niestety smutnym zaskokiem, to jest to, co Warp Zone Studios zrobił z tym tytułem po wydaniu, a tym się zajmiemy za momencik. Jeżeli chodzi o D L C, to nie ma nic dodatkowego do dokupienia do tego tytułu. Co do tego kim i z czym, to zarządzamy kopalnią krasnoludów, właściwie dostajemy pod swoją opiekę, pod swoją pieczę krasnalki, które będziemy mogli wysyłać na różne zadania, rozbudowywać naszą grotę, leże, czy jak to tam nazwać, siedlisko, to się chyba tutaj siedlisko nazywa, rekrutować nowe krasnoludy, prowadzić handelek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc w sumie weszliśmy w inne tematy, ale jesteśmy bezcielesnym bytem, który zarządza kolonią krasnoludów. Jeżeli chodzi o fabułę, to nie ma za bardzo jako takiej, mogę tutaj za twórcami przytoczyć to, co sami napisali na temat swojej gry, więc zarządzaj klanem barwnych krasnoludów, rozwiń ogromną operację górniczą, twórz legendarne miecze i przemierzaj coraz większe głębiny, gdzie czeka cię chwała, bogactwo i niebezpieczeństwo. Podczas gdy na powierzchni toczy się wojna, krasnoludy zobowiązują się kopać w ziemi i używać mistrzowskich umiejętności rzemieślniczych, aby produkować i dostarczać zaopatrzenie dla sojuszników. Zaczynasz skromnie z garścią krasnoludów, którzy muszą szybko rozpocząć działalność. W miarę postępów twój niewielki klan rozrośnie się, a jego kunszt i umiejętności staną się sławne na wszystkie górne krainy. Przez rzemiosło do zwycięstwa. Całkiem fajna zapowiedź, całkiem fajnie to wygląda, więc przechodząc do grywalności, tu się pojawia pierwszy problem. Na samym początku tutorial, jeżeli to tutorialem można nazwać, jest bardzo uproszczony, bo raczej mamy wrzucenie nas na głęboką wodę i samouczek, który nam pokazuje, a to jak naciśniecie, to zobaczycie mapę, a tu jak klikniecie, to są budowle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ma takiego wstępnego misji tutorialowej, która pokazałaby nam, że no tu macie złoto u góry, więc warto postawić rusztowania, tam się krasnoludy wspinają, bo Wspinać się będą same, nie musicie nimi sterować bezpośrednio, bo nie da się sterować bezpośrednio danym krasnoludem, to znaczy da się sterować, ale nie tak jakbyśmy chcieli. W sumie to jest dobry moment, żeby podnieść tego minusa. Można wysłać krasnoluda w konkretne miejsce, ale nie można go przypisać do konkretnego <laughs> zadania, co jest problematyczne, bo nasze krasnoludy, każdy z nich ma inne zdolności, inny potencjał, inne możliwości i umiejętności, co oznacza, że niektóre krasnoludy lepiej nadają się do tego zadania, a inne do tamtego zadania. W momencie, w którym wyślemy je bliżej tego miejsca, w którym trzeba coś robić, to jest większa szansa, tak na moje oko, żeby zaczął robić to, co chce, ale jak troszkę kombinowałem, to krasnoludy ewidentnie się rozchodziły tak, jak one chciały, a nie to, czego ja chciałem. Produkcja czy tam wydobycie było znacznie mniej praktyczne. Tu się pojawia problem, jeżeli chodzi o grywalność, to jest sporo problemów. Na przykład jest mało elementów pozwalających nam na zarządzanie tym, co się dzieje. Wydobywamy tam jakieś surowce, chcemy je sprzedać, nie ma takich bezpośrednich systemów sprzedaży, że zaznaczamy, a chcielibyśmy się pozbyć miedzi, mamy jej za dużo, więc lecimy z tym tutaj to, przesuwamy hajs w lewo, prawo, nie, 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 nie. To wszystko jest ukryte za dużą ilością opcji, trzeba wyskoczyć na powierzchnię, pójść do ludzi, kliknąć, zobaczyć, czy chcą, sprzedać im to. Nie jest to płynne, nie jest to takie elastyczne, jakby mogło być. Jeżeli chodzi o sterowanie, powiedziałbym, że klawiatura i myszka nie widzę zastosowania dla jakichkolwiek innych kombinacji. Jeżeli chodzi o strefę wideo, jest ok, podoba mi się stylówka, podoba mi się to, co zrobili w kwestii wizualnej, więc jestem na tak. Jeżeli chodzi o strefę audio, też większych zarzutów nie ma, muzyka była przyjemna, te wszystkie dźwięki były jak najbardziej na tak. Jeżeli chodzi o bugi, to jest tego tutaj dużo, z tego co widzę, niektóre rzeczy się zacinają, krasnoludy nie robią tego, co powinny, więc niektóre to są kwestie bugów, inne to są problemy słabego designu i zaprojektowania tej produkcji, więc przechodząc do plusów i minusów, na koniec których będzie najważniejsza rzecz, przede wszystkim na plus pomysł, to, że jest język polski, jest sporo takich elementów, które, no, to, że jest po naszemu, sprawia, że przyjemniej się to wchłania, więc jak najbardziej na tak. No i widzę w tym tytule gigantyczny potencjał, przedstawienie akcji, ten dwuwymiarowy, nie, nie dwuwymiarowy, ale płaskie przedstawienie akcji z tym kopaniem się góra-dół, ustawieniem wszystkich rzeczy, jak najbardziej na tak, podoba mi się to. Na minus powiedziałbym, że jest tylko wstępny tutorial, który za mało na dzień dobry prowadzi nas za rączkę, żeby dla totalnego natruszczyka dało się od razu skumać, o co chodzi, tylko zbyt dużo czasu zmarnowałem na to, żeby przeskoczyć do tego, czym jest ten tytuł. Do tego wydaje mi się, że jest potrzeba wielkiej ilości małych zmian, żeby wykręcić z tego więcej. Brak sensownych opcji handlu, by pozbyć się nadwyżek surowców, brak zarządzania jednostką takiego, jak ja bym chciał, jest za ciemno przy niektórych znajdźkach, jest wiele elementów, które po prostu są wizualnie nieodróżniające się od tła, więc nie do końca to sprawia radochę w ten sposób. Z mojej perspektywy da się z tego wyciągnąć dużo więcej i nie zostanie wyciągnięte dużo więcej, bo ta gra, z tego co rozumiem, została przez twórców porzucona i wydana w średnio ukończonym stanie, więc tutaj zamiast aktualizacji naprawiających błędy czy cokolwiek, to jedyne co mamy, to jest to, co mamy i możemy się tym cieszyć i nic innego raczej się nie zbliża. Tu jest kontentu na około dziesięć godzin grania, takie wrażenie odnoszę i takie informacje z internetu są. Jeżeli są one niepoprawne, to przepraszam dla twórców, ale wszędzie widzę Info, że ta gra została porzucona przez Warp Zone Studios, co troszkę smuci, bo produkt wygląda na bardzo sympatyczny. Jeżeli chodzi o wymagania systemowe, to nie są zbyt wysokie. Windows dziesięć, procesor taki jak Intel Core i pięć dwa tysiące trzysta lub A M D Phenom dwa X sześć tysiąc dziewięćdziesiąt T, cztery giga ramu, karta graficzna taka jak GeForce G T X sześćset sześćdziesiąt z dwa giga V ramu lub A M D Radeon R siedem trzysta sześćdziesiąt również z dwa giga V ramu, dwa giga wolnej przestrzeni na dysku i informacja, że ta gra wymaga sześćdziesięcioczterobitowego procesora i systemu operacyjnego. W zalecanej konfiguracji jest minimalnie więcej, procesor taki jak Intel Core i pięć sześć tysięcy sześćset lub A M D Ryzen trzy tysiąc trzysta X, grafika już taka jak GeForce G T X siedemset osiemdziesiąt lub Radeon R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt, cztery giga V ramu mile widziane i cztery giga wolnej przestrzeni na dysku. Jeżeli chodzi o dostępne wersje językowe, to jest tylko interfejs i napisy w języku angielskim, francuskim, włoskim, niemieckim, hiszpańskim, rosyjskim, chińsku uproszczony i japoński, portugalski wersja na Brazylię i język polski oczywiście również jest. Macie chwilę bez mojego monologu? I reasumując, nie jest to za bardzo tytuł dla mnie, nie wiem czego tutaj szukać, plus odrzuca mnie świadomość, że ten tytuł został porzucony, co jest dość smutne. Tyle. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzwonka, świetnych darmówek do przygarnięcia, link macie na dole w przypiętym komentarzu. Do następnego i hej! Rock and Stone! A nie, nie ta gra.